No siema, co tam?
No siema stary, idziesz na basen?
Nie, no nie mogę, wiesz co, do pracy muszę iść.
Kurde, naprawdę nie możesz?
No, cały czas pracuję tylko.
Tylko na chwilę.
Cały czas pracuję, stary.
Mm. Kurde, szkoda, to pójdę sam, no to dobra.
No, nara.
To siema. Nara.
Patrzę przez okno, widzę piękną Patrzę przez okno, widzę piękną pogodę. Wolałbym po stokroć być na polu, a nie mogę, bo siedzę w robocie, robię ludziom kawę. Będzie po kłopocie, jak wyłożę ją na ławę. Miałem robić tylko jeden dzień weekendu. Miała to być chwilka, gubię się w odmętach pędu. Robię dwa dni z rzędu, po czternaście godzin, nie powtarzając błędów, zwolnię się zaraz po nich. Miałem być w robocie tylko w lutym. Patrzę, a już marzec, ja kajdankami skuty i spragniony wrażeń, nie zabierze mi marzeń. Siedzenie w tej robocie, kolejny miesiąc na barze. Zwolnię się jak są tacy, mam w dupie tę robotę. Nie będę siedział w pracy, to już nie będzie kłopotem. Na koncie mam dwa koła, ale co z tego jak nie mam kiedy wydać ich na nic ciekawego. Potrzebuję tylko jednego. Potrzebuję tylko jednego. Potrzebuję tylko jednego. Potrzebuję tylko jednego, ej, tylko jednego. Jednego dnia wolnego, jednego dnia odpoczynku. Napisać coś dobrego z ziomalami na rynku. Koło winyla, z nimi mija chwila. Napić się dobrego piwa, życie jak zielona mila. Bardzo chciałbym to nagrać, ale mam urwanie głowy. Tata obok ma home office, kilka spotkań biznesowych. Matura w tym roku, a ja nie mam na nic siły. Nie stawiam pewnych kroków, stary Fredro już niemiły. Miałem cieszyć z dorosłości, pełny niepewności. Boję się przyszłości bez silnej osobowości. Dobra, kończę płakać, bo lecę do pracy i przysięgam sam sobie, już niebawem będzie cacy. Będzie dobrze, Kuba, będzie dobrze. Będzie dobrze, Kuba, będzie dobrze. Będzie dobrze, Kuba, będzie dobrze. Tylko zmądrzej, tylko zmądrzej.